Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zrozum Norwega. Ja nazywam się Ewelina i nagrywam dzisiaj dla Was odcinek o tym, jak być na bieżąco z tym, co się dzieje w Norwegii. I tutaj skupimy się głównie na Facebooku i na tym, jak nasza tablica na Facebooku może nam sama podsyłać interesujące nas tematy, więc skupimy się dzisiaj na fanpage'ach, które warto obserwować. I postanowiłam, że podzielę te fanpage dla Was ze względu na różne kategorie, bo wszyscy się interesujemy różnymi rzeczami i dzięki temu łatwiej będzie Wam zaobserwować te profile, które faktycznie Was interesują. No i chciałam tutaj na początek jeszcze słowem wstępu dodać, że no, na pewno Norwegowie też, jeśli mieszkacie w Norwegii, bądź też obracacie się w norweskim towarzystwie, to z pewnością docenią, że no, też interesujecie się ich krajem i tym, co się w nim dzieje. Dodatkowo oczywiście poszerzycie swoje horyzonty, ale też poszerzycie swoją wiedzę językową. A tutaj nam szczególnie na tym zależy, jako że staramy się Wam ten język norweski przybliżać jak najbardziej. Także obserwujcie, czytajcie i wybierajcie właśnie te artykuły czy te posty, które najbardziej Was zainteresują. No i zaczniemy tak ogólnie, czyli od wiadomości, tak, szeroko pojętych wiadomości. I jeszcze ważna rzecz, że wszystkie te fanpage, o których będę mówiła, będziecie mieli w opisie odcinka, także będziecie mogli się bezpośrednio do nich przejść, już nie szukając samemu na Facebooku. No i zaczynając właśnie od pierwszego profilu, będzie to profil NRK. No i oczywiście tutaj ten nasz publiczny nadawca radiowo-telewizyjny, z którego na pewno wszyscy znacie. No i można go też znaleźć właśnie na Facebooku. No i mamy tutaj stronę główną jakby NRK, ale mamy też bardzo dużo różnych odnóg i o nich też będę między innymi opowiadała. Jeśli chodzi o same informacje, wiadomości, no to tutaj warto zaobserwować profil NRK Nyheter, tak, czyli właśnie wiadomości. Ale też jeśli mieszkacie w różnych częściach Norwegii, to warto po prostu zaobserwować profile dotyczące akurat okręgu, w którym mieszkacie, no to wtedy będziecie mieli jakby tutaj konkretnie z tego obszaru najważniejsze wiadomości. No i jeśli chodzi o wiadomości tak ogólnie pojęte, no to też warto zaobserwować najważniejsze norweskie gazety. Tak, no i tutaj oczywiście mogę Wam podać Dagbladet, Aftenposten czy też VG, tak, tutaj to takie najważniejsze, ale też dla osób początkujących, które dopiero zaczynają swoją naukę z językiem norweskim, warto zaobserwować Klar Tale, czyli ta gazeta, o której już na pewno nieraz Wam wspominałyśmy z Magdą, Napisana tym prostszym językiem, takim typowo dla osób uczących się języka norweskiego i tam też są na bieżąco wrzucane odnośniki do nowych artykułów, więc możemy być na bieżąco. Kolejnym tematem tutaj, znaczy kolejną dziedziną jest polityka. Niektórzy <laughs> nienawidzą tego tematu, inni faktycznie są tym zainteresowani i chcą być na bieżąco. No i kogo możemy obserwować, kogo i co możemy obserwować na Facebooku. Warto może zacząć od pani premier, czyli Erny Solberg i znajdziecie ją na Facebooku. Tam ona jest premierem od 2013 roku i regularnie dzieli się na Facebooku różnymi działaniami rządu. Odnosi się też między innymi do sytuacji międzynarodowej, także możecie no jakby tutaj też jej opinię poczytać, także warto obserwować. Ale też jeśli interesują Was poczynania konkretnych partii politycznych, no to w takim razie warto sobie tutaj zajrzeć właśnie na fanpage tych partii. No teraz jakby główną partią rządzącej koalicji jest Høyre, ale no, być może macie też inne poglądy, dlatego warto sobie przeszukać tego Facebooka. Natomiast trzecim fanpage'em, który tutaj w obszarze mniej więcej polityki, to będzie Kongehuset, czyli profil rodziny królewskiej. No i tutaj możecie właśnie zobaczyć, czym obecnie zajmuje się rodzina królewska, gdzie jej poszczególni członkowie podróżują na przykład, ale oni również jakby odnoszą się tutaj do różnych sytuacji, czy to w Norwegii, czy na arenie międzynarodowej. Innym tematem, innym obszarem, który może nas interesować, jest gospodarka. I tutaj chciałabym Wam polecić dwie strony. Pierwszą z nich jest e24.no, a drugą będzie Dine Penger, czyli dosłownie Twoje pieniądze. No i tutaj tak naprawdę mamy bardzo przeróżne posty na temat tego, co się dzieje w świecie gospodarki. No i tutaj teraz bardzo, bardzo ważnym tematem są oczywiście rozliczenia podatkowe, także zajrzyjcie, jeśli właśnie ten temat Was interesuje. Mamy też z pewnością tutaj ludzi, którzy interesują się sportem. I tutaj warto zaglądać konkretnie na jakby znowu odnogi poszczególnych gazet, czy też właśnie NRK. I mamy tutaj na przykład NRK Sport i mamy też VG Sporten, czy Dagbladet Sporten. Tak? I tutaj jakby oni mamy tylko wydzielone te informacje ze świata sportu, czyli te, które być może niektórych z Was szczególnie interesują. Dalej taka szeroka dosyć dziedzina, a mianowicie zawarłam tu kulturę, rozrywkę oraz styl życia. No i tutaj prym wiedzie NRK, ponieważ mamy takie profile jak NRK Kultur, mamy taki profil jak NRK Livsstil, czy NRK Underholdning, czyli NRK Rozrywka, tak, jeśli mielibyśmy przetłumaczyć. I oprócz tego warto też zaobserwować profil NRK P3, tak, czyli to jest jedna jakby ze stacji, która faktycznie jest taka bardziej, powiedzmy, młodzieżowa, może troszeczkę, ale jest bardzo dużo ciekawych informacji, ciekawych artykułów, także warto tam zajrzeć i sobie regularnie czytać. I być może są to jeszcze osoby zainteresowane tym, co dzieje się w świecie celebrytów i tutaj też coś dla takich osób znalazłam. I chodzi tutaj o fanpage Kjendis, który jakby jest prowadzony przez Dagbladet. No i tam mamy wszystkie najważniejsze informacje ze świata celebrytów, zarówno tych norweskich, jak i z całego świata. Ostatnią dziedziną, którą dla Was wybrałam, jest technologia i nauka. I tutaj mamy, pierwsza jest właśnie z różnymi nowinkami technologicznymi i jest to stronka tek.no, do której link również znajdziecie. No i tam możecie, jeśli Was interesują jakieś nowe gadżety, to wszystko tam jest, wszystkie jakieś nowości, możecie być na bieżąco. Jeśli natomiast interesują Was szeroko pojęte badania, to tutaj szczególnie polecamy fanpage forskning.no. No i tutaj mamy przeróżne najnowsze badania, jakieś ciekawe wnioski, ciekawostki, także naprawdę bardzo dużo można się dowiedzieć i bardzo fajnie poćwiczyć język norweski. Oczywiście ja tutaj nie opowiadałam, co konkretnie, jakie tematy są poruszane na różnych profilach, ponieważ no tutaj jakby jest to bardzo <laughs> różne w zależności od dnia. Także najlepiej, żebyście z tą bazą, którą Wam teraz przekazałam, usiedli sobie i po prostu przeklikali tego Facebooka. I też warto dodać, że jakby jeśli polubimy jedną stronę, to u góry wyskoczą nam propozycje kolejnych jakby w podobnym temacie, tak? Czyli takie propozycje, co jeszcze mogłoby Was zainteresować. Także no można się tutaj <laughs> zatracić na parę godzin, ale pamiętajcie, żeby zawsze przejrzeć, czy faktycznie są to tematy, które Was interesują. No i mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. No starałam się tak, żeby każdy miał swój temat gdzieś tam, ale chętnie też posłucham o tym, jakie fanpage Wy obserwujecie na Facebooku, ponieważ jestem pewna, że i Wy macie jakieś ciekawe propozycje, więc warto, żebyście podzielili się z nami, ale też z innymi widzami. Także zachęcam do komentowania, subskrybowania, no i zapraszam Was już dzisiaj na kolejny odcinek naszej serii Zrozum Norwega. Do zobaczenia. Cześć!